Pas w twoich rękach. Zadowolony z wyniku walki?
Tak, mam pas, jestem za bardzo zadowolony, trochę zmęczony, ale jest ogólnie okej.
No powiedz, jak ocenisz swój występ teraz? Jak ocenisz tą walkę teraz troszkę już jak ochłonąłeś?
Myślę, że za dużo oddawałem pola w parterze, stójka należała do mnie, ale ogólnie opisując, jest dobrze.
Jaki okres przygotowań miałeś przed walką?
Półtorej miesiąca?
No chyba taki optymalny, co?
Tak, ale gdybym się dowiedział wcześniej, mógłbym się jeszcze lepiej przygotować do tej walki.
Zaskoczył cię czymś, jak na samym początku walki chyba?
Nie, tylko tym, że próbował mi wyciągnąć tą balachę, ale oprócz tego niczym.
No, efektownie udało ci się uciec, tak? No i później przeszedłeś jakby do kontrataku.
Tak, wyczułem moment właśnie, że przeciwnik słabnie, że zaczyna puszczać mi powoli tą rękę. Wyciągnąłem ją bardzo szybko i od razu zaatakowałem i pomyślnie.
Jakie dalsze plany? Myślisz o kolejnej walce już?
Nie, na razie nie, na razie chcę odpocząć <laughs> od walki.
Czyli teraz wakacje, tak?
Tak, dokładnie, Sylwester i kilka tygodni odpoczynku.